Hej wszystkim. Dziś niedziela. Ładny, słoneczny dzień, zaraz zobaczycie. Co dziś będziemy robić? No tu widzicie owce na wygonione, nie ma ich tu. Na pastwisku są. Dzisiaj wam pokażę kilka zmian królików. Jednych, jedne zmiany dobre, inne złe. Zobaczcie, ładna pogoda. Ciepło, tylko trochę taki wiatr wieje, ale jest ok. Więc może zacznijmy od tej złej wiadomości. Niestety ta samica tutaj zmarnowała cały wykot. W poprzednim odcinku pokazywałem, że odpadły jej pięć młodych, cztery jej zostało. No i te cztery również zmarnowała, więc nie za ciekawie. Ona teraz pójdzie na ubicie, tylko podchowam ją jeszcze tak z tydzień, dwa, żeby mleko z niej zeszło i pójdzie na pasztet. Miała już za sobą cztery wykoty, więc ja zawsze zostawiam samicę na cztery wykoty i sprzedaję albo ubijam. Ona pójdzie na ubicie. Tutaj u tej wszystko ok. Z maluchami. O, maluch ją tam za cyckiem goni. Już opuszczają gniazdo pomału. Ładne, grube. Wszystkie. Całą ósemkę chowa. Więc dobra samiczka. Ona jeszcze bodajże zostanie na jeden miot. To jest jej czwarty. O, zobaczcie, tam siedzi mały jeden. To jest jej czwarty miot. I zostanie jeszcze na jeden. Tu maluchy już rozeszły się. Zobaczcie, jakie grubiutkie. Nadal osiem ich ma. Więc wszystkie zdrowo się chowają. O, cała ósemka. Więc u niej wszystko ok. No teraz ta dobra wiadomość jedna. Sprzedałem dzisiaj samczyka. Tego tutaj, co był ze złamaną łapką. Ta łapka mu się zrosła. Dzisiaj przyjechał klient. Kupił go na rozpłodnika. trzydzieści pięć złotych za... chciałem za niego, więc kupił. czterdzieści chciałem złotych, ale spuściłem mu piątkę. No i tu został jeszcze jeden ten młody do sprzedania. I tamten to. Jeszcze wam pokażę ogrodzenie na kaczogęsi.
Tutaj wam jeszcze pokażę. Zrobiłem ogrodzenie kaczogęsią. Tam się ciągnie aż tu. Tak myślę, w granicach ee, dwóch tygodni już powinny być kaczogęsi. Te mają bardzo ładną trawkę, więc będą sobie ją skubać. Tam aż do końca. Tu. No i tu. Taki wybieg. Tutaj jeszcze muszę bramkę zrobić, tu, aby wchodziły sobie. Zielona siatka to jest metr dwadzieścia. Strasznie droga wyszła. Za dwadzieścia pięć metrów zapłaciłem, za dwadzieścia pięć metrów tej zielonej siatki zapłaciłem sto czterdzieści złotych. Tak jakoś, no. Tak ona tu wygląda. Metr wysoka. Tu jest, jeszcze mi zostało z poprzednich lat, co grodziłem e, właśnie kaczogęsią, tylko że tam gdzie to drzewo było grodzone. I ta siatka jest na metr dwadzieścia. Trzy lata temu bodajże, albo dwa grodziłem. I to nie jest wszystka ta siatka, co kupiłem wtedy. Bo tej siatki miałem pięćdziesiąt metrów, a tu nie wiem ile zostało, może z dwadzieścia. Tam to gdzieś się podziało. I z tego co pamiętam, ta siatka była jeszcze droższa, bo ona kosztowała za dwadzieścia pięć metrów sto sześćdziesiąt złotych chyba. Jeśli dobrze pamiętam, chyba tak, no. sto sześćdziesiąt złotych, a ta zielona kosztuje sto czterdzieści za dwadzieścia pięć metrów. Więc tak to tu wygląda. No i po prostu zagrodziłem tu ten kawałek, taki winkiel miałem. To jest taka miękka trawa, ją się źle kosi, więc kaczogęsi ją sobie wyskubią. A tu grodziłem przez paliki. Siatka mocowana jest na takich gwoździach do yy, palików i wszystko się trzyma. Tu gdzie niegdzie tak yy, zwisa ta siatka, ale to nie ma się co przejmować. Nawet taka metrowa siatka, jak tu widzicie, ta zielona, ona w zupełności wystarczy na kaczogęsi. Yy, jeszcze tutaj będę robił kaczogęsią taki dół wykopię.
Bodajże to wyłożę folią albo jakiś pojemnik wsadzę i będą sobie w nim pływać, bo wyleję to wodą, zaleję wodą i będą się kąpać w tym, jak będą chciały. Dawniej też miałem kaczki staropolskie, ale to więcej się darło niż wartało. Niż mięso na tym było, to więcej upierzone było, więcej się darło, a mięso było takie ciemne, żylaste. Więc to takie kaczki staropolskie to raczej no dla ozdoby, bo nie powiem, bardzo ładne yy, pióra miały, no ale jak to przyszło ubić, to yy, mięso takie ciemne, żylaste i nie za dobre. A w przeciwieństwie do yy, kaczogęsi, kaczogęś bardzo yy, szybko rośnie, dużo mięsa z niej, bardzo dobre mięso, więc polecam. Ja zakupię sobie tak gdzieś z dwadzieścia do dwudziestu pięciu kaczek, kaczogęsi. No i dobra, sprawozdanie takie krótkie z niedzieli wam zdałem. To robiłem w sobotę. No i chyba to wszystko. Więc trzymajcie się, niech się darzy. No i hej!